Amen. Ad maiorem Dei Gloriam. Trwa jubileuszowy ignacjański rok, który przeżywamy w Kościele na przełomie 2021 i 2022 roku. W Polsce z tym rokiem jubileuszowym ignacjańskim jest związana także pelegrynacja ikony świętego Ignacego Loyoli, założyciela jezuitów, i relikwii świętego. Jest to pelegrynacja współczesnej ikony, namalowanej właśnie na ten jubileusz i relikwii pierwszego stopnia. Zobaczmy może od razu tę ikonę, niech ona nam towarzyszy przez cały ten odcinek, przez naszą całą pogadankę. My jesteśmy przyzwyczajeni do pelegrynacji, na przykład w Polsce pamiętamy pelegrinację ikony jasnogórskiej, tu już chyba dwukrotnie nawiedzała wszystkie parafie w Polsce, czy pelegrynacja relikwii świętych. Tę ikonę współczesną namalował ojciec Zygfryd Kot, jezuita, właśnie specjalnie na ten nasz jubileusz. Sam autor podkreśla trzy perspektywy tej ikony. Perspektywa boska, ma to wyrażać złoto, światło, boskość, światło Ducha Świętego, całe tło mamy we złocie, ale także świętość osoby, ta aureola. Druga perspektywa, mówi ojciec Kot, jest perspektywą duchową. Za Ignacym, trzyma on w ręku, ale za Ignacym rozwiewa sztandar, oznaka Chrystusa zmartwychwstałego, ta chorągiew. Nawiązanie jest tu wyraźne do kontemplacji, jaką znajdujemy w ćwiczeniach duchowych o dwóch sztandarach. W ręku Ignacy, według autora tej ikony, malarza, trzyma książeczkę ćwiczeń duchowych. Oczywiście wydaje się bardziej prawidłowo powiedzieć, że trzyma Konstytucję Towarzystwa Jezusowego, bo Ignacy jest w stroju już generała zakonu jezuitów, a ćwiczenia duchowe napisał o wiele wcześniej i nawet ten inskrypcja ad maiorem Dei Gloria odnosi się bardziej do reguł i konstytucji zakonnych niż do ćwiczeń duchowych. Ale tak autor uznał. Jest ta perspektywa historyczna, czyli Ignacy jest przedstawiony w stroju XVI-wiecznego duchownego, czyli ma sutannę, pelerynę i biret na głowie.
Szczegółowe omówienie tej ikony znajdziecie na linku, który jest w opisie tego filmu. Jest także możliwość, żeby ściągnąć sobie plik w dobrej rozdzielczości tej ikony. Można go używać na swoim komputerze, czy publikując na swoich stronach. Ważne, żeby napisać źródło, czyli kochamy jezuitów. Po co ta pelegrynacja? Współczesnej ikony i relikwii świętego Ignacego Loyoli. Pierwsza myśl wydaje się ważna, że to jest sposób także na promocję duchowości ignacjańskiej w ośrodkach związanych z jezuitami. Ale możemy sobie zadać pytanie, dlaczego ikona? Przecież Ignacy Loyola nie miał nic wspólnego z duchowością wschodu, a ikona kojarzy nam się właśnie z malarstwem związanym z duchowością wschodu. Dlaczego ikona? Wydaje się to chyba dzisiaj oczywiste, bo ikona zaprasza nas do modlitwy, do odnajdywania osobistej drogi do świętości. A więc nie wybrano na tą pelegrinację jakiegoś historycznego obrazu z archiwum jezuitów czy z jakiegoś kościoła jezuitów, ale właśnie przygotowano specjalnie na ten czas roku jubileuszowego ikonę świętego Ignacego Loyoli. Ikona, jak patrzymy, nawiązuje chyba bardziej do kanonizacji świętego Ignacego Loyoli, czyli mowa jest o tej jednej z dat, które towarzyszą ignacjańskiemu roku jubileuszowemu 400 lat temu, 13 marca 1622 roku odbyła się kanonizacja świętego Ignacego Loyoli. A więc bardziej ta ikona nawiązuje do tej daty, do tego wydarzenia. Natomiast co brakuje w tej ikonie? To chyba to, co w życiu historii świętego Ignacego najbardziej pociąga. Może mało nas pociąga strój duchowy, duchowny, duchowy, czy biret, kapelusz księżowski, czy peleryna, czy czasami wydaje nam się, że świętość jest nie do osiągnięcia dla nas, a w historii Ignacego pociąga nas bardzo wiele innych rzeczy. Pamiętamy, że początkiem tego roku jubileuszowego była historia Ignacego w Pampelunie, gdzie zostaje ranny. Zdruzgotana była nie tylko jego noga, ale przede wszystkim dotychczasowe jego życie. Ignacy przechodzi wielką przemianę życiową.
Potem Ignacy w Loyoli, w swoim zamku, przechodzi rekonwalescencję, odkrywa moc Słowa Bożego, odkrywa świadectwo świętych. To są te rzeczy, które nas bardzo pociągają, są dla nas dostępne, by mieć podobne doświadczenie duchowe. Czy wreszcie fascynująca droga Ignacego jako pielgrzyma. Ignacy w stroju pielgrzymim aż do Ziemi Świętej pielgrzymuje, dzieli się swoim duchowym doświadczeniem ze spotkanymi ludźmi, posługuje chorym, jest człowiekiem służby. To dzisiaj tak bardzo wielu ludzi motywuje, inspiruje do zaangażowania duchowego. Ikona w naszym rozumieniu to powinno być wydarzenie. Na ikonie powinno się coś dziać. Tu raczej mamy portret Ignacego w formie ikony już jako generała jezuitów. Zobaczmy może kilka zdjęć, które znalazłem w internecie, które podobnie przedstawiają Ignacego właśnie w tej formie, już jako księdza, jako duchownego, który trzyma w ręce księgę konstytucji reguł zakonnych. Ignacy, jak już jest w sutannie, to w ręku trzyma, atrybutem jego są konstytucje. Gdy jest przedstawiony w stroju pielgrzyma czy żebraka, to jest książka, ćwiczeń duchowych. Pelegrynacja współczesnej ikony świętego Ignacego Loyoli. Już o tym mówiłem w poprzednich odcinkach, pochylając się nad życiem świętego Ignacego, i chyba jest taki też motyw tego roku jubileuszowego ignacjańskiego, to to, że Ignacy nigdy nie skupiał uwagi na sobie. On wzbraniał się przed jakąś fascynacją jego życiem, przed naśladownictwem jego wyborów. Wręcz ta jego skromność polegała na tym, że nie pozwolił, żeby jego zakon, który założył, przyjął nazwę od jego imienia, tak jak Dominikanie czy Franciszkanie. Więc nie mamy Ignacjanów, ale mamy jezuitów, czyli Ignacy cały czas wskazuje na Jezusa, towarzystwo Jezusowe. Pamiętamy o tym też już mówiliśmy. Autobiografia świętego Ignacego, czyli opowieść pielgrzyma, zostaje spisana na wielkie, wytrwałe żądanie współbraci, którzy mieli tę intuicję, że historia życia Ignacego może być pomocna dla przyszłych pokoleń, nie tylko jezuitów, ale stać się duchową inspiracją dla wielu chrześcijan. Wręcz wymusili na Ignacym, by tę swoją historię życia opowiedział, bo Ignacy przed tym bardzo się wzdrygał i nie chciał epatować troszkę swoim życiem.
Do czego ma zachęcać nas i jakie ma być to wydarzenie pelegrynacji współczesnej ikony świętego Ignacego Loyoli i relikwii świętego Ignacego? Przede wszystkim, tak jak już powiedziałem, promocja duchowości ignacjańskiej, czyli chcemy, aby właśnie ta ikona była jakimś mobilizacją dla różnych środowisk w tym długim roku ignacjańskim, by stało się to jakieś wydarzenie, które zaangażuje wiele ludzi, którzy odkrywają w duchowości ignacjańskiej swoją drogę duchową do mądrzejszego, lepszego, pobożniejszego życia i spowoduje to pewne duszpasterskie wydarzenie. Ale także właśnie ta pelegrynacja ma zmobilizować może także jezuitów, by wokół tej ikony zaprosili różne środowiska, różne osoby zaangażowane w pomoc w naszych parafiach, kościołach, w duszpasterstwach, by razem stanąć przed historią Ignacego, który odkrywał Boga we wszystkich rzeczach. Pelegrynują też relikwie świętego Ignacego. To symbol, świadectwo obecności świętego pośród nas. Ja pozwolę sobie pokazać relikwie świętego Ignacego, nie te pelegrynujące, tylko relikwie, które mi towarzyszą osobiście w mojej drodze duchowej, które otrzymałem dzięki łasce i życzliwości jednej sióstr, którą spotkałem na drodze mojego życia. Zachęcam, by się zainteresować tymi wydarzeniami, także na stronie, którą promujemy, wydarzenia związane z rokiem ignacjańskim. Można znaleźć kalendarz, gdzie, w którym kościele, w którym miejscu ikonę świętego Ignacego i relikwie będzie można nawiedzić. Przypominam także, że wszystkie kościoły nasze w Polsce mają przywilej kościołów jubileuszowych i można w nich uzyskać pod zwykłymi warunkami odpust zupełny. Tyle na temat tej ikony. Zachęcam do zadawania pytań, czyli nasz dział P!O. Następny odcinek poświęcimy kolejnym pytaniom, które do mnie dotarły. Przypominam o subskrypcji tego kanału, o kliknięciu dzwoneczka, wtedy dostaniemy powiadomienie, że coś nowego pojawiło się na tym kanale. I zachęcam, by także innym, jeżeli Was zainteresował temat, innym pokazać, że coś ciekawego się dzieje na kanale AMEN blog i w sekcji Ignacjańskie Cinquecento. Amen. Ad maiorem Dei gloriam.